Chopie, jest grubo. Wpis do wyświetleń mają. Dobra, zróbmy. Na full screen widzicie wszystko? Widzicie wszystko, nic nie zasłaniam chyba, nie? Zróbmy. Tak, ej, nie widziałem jej jeszcze. Sprawdźmy. Jak za głośno, to piszcie. McLarenik elegancki, młodzieżowy. Oni tą boszówkę to chyba z dychy teledysku wzięli. Za cicho? A teraz? Dziękuję za suba.
McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony
To jest jakiś nowy gościu z ekipy? Nie, to jest jakiś...
jak Rosja.
Jacuś, Jacuś, okej. Ja boomer jak chuj, ja nie znam tych raperów, ale Jacuś, dobrze, spokojnie, lecimy.
Life is highway, I'm gonna drive it fast, fast, fast. Biorę ten pieprz, biorę tą sól, bo tutaj mamy szwedzki stół. Pieniędzy dużo, siły mam dużo, a alkohol za 500 plus. Ty taka ładna, ładny masz make-up, ładne masz rzęsy, ładna ta kreska, ładna sukienka, ja wolę jeansy. Jak to mówi wujek? Ale dupeczka. Powtórzę to raz, drugiego nie będzie. Nie jestem pijany, ja jestem al dente. Nie robię pieniędzy, bo ja robię pękę. Nie patrzę na zyski, nie.
Ja patrzę złym ludziom na ręce.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, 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 fast.
Co powiedziałabyś na nockę u mnie? Mógłbym ci kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz pieniądze, a ja pieniędzmi się zajmuję głównie. Piszę na pager, ta fura to Bentley, korona na głowie, koronka w sukience. Gdy robię kawałek, gdy robię se film, wystawiam kolejną fakturę, bo kwit.
Wiktor inwestuje 3 złote. Siema Szymon, wczoraj miałem urodziny. Dawaj keydropa.
Zaraz zakręcę, moment, oglądam, czekajcie, się skupiam, bo ostatnio mnie skurwili, że się bawiłem przy piosence, więc teraz się skupiam, muszę się dostosować do dzisiejszych czasów, także się skupiam, oglądam piosenkę. Jacuś, za chuj, nie wiem, jak go przykleić do uniwersum Friza, ale tutaj ktoś na czacie mi napisał, że to jest jakiś promotor ich muzyki, tak?
Czy sponsor? Nie wiem. No ale patrzymy dalej.
Musi się zgadzać jak podatek PIT.
Urząd bierze procent za każdy mój beat.
Jestem Friz, czuję się jak król. Czasami jestem w Forbesie, w portfelu nigdy nul. Nigdy nul, nie, nigdy nul. Robię party tak wielkie, że nie pomieści je mój dom.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę. Złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway. I'm gonna drive it. I'm gonna drive it.
Mam mój style, trafiam w każde gusta. Jak na szczycie mistrz, głowa nie jest pusta. Całkiem ładna jesteś, naturalne usta. Luz mam zygzak,
Jak bomba pierdolnie.
To opacz inwestuje 3 złote. Mordo, powiedz proszę, co się odwaliło z tym Fame MMA.
No przecież napisałem w poście. Napisałem w poście, że już nie zawalczę i że szukam, jakbym się dobrze czuł i mi przejdą bóle wszystkie, będę mógł normalnie trenować, to szukam innej organizacji. Koniec. I to nie jest wina Bąbla, także mu nie przypisujcie jakichś negatywnych zasług, bo akurat tego downa bardzo lubię. I tyle. Koniec tematu. No taka wiadomość to żadna wiadomość, no ale co ja mam wam więcej powiedzieć? No po prostu tak się skończyło. Chciałem to po prostu gdzieś napisać oficjalnie, żeby mi nikt mi nie pisał: ej, siema, kiedy zawalczysz na Fame? No kurwa, już nigdy nie zawalczę. I tyle. O to chodziło.
jak zygzak, jak zygzak, jak zygzak. Zęby mam jak zygzak, rzęsy mam jak zygzak, złoty tłok jak zygzak. Jak zakręt wchodzę, nie goni mnie nawet policja.
Ej, nie wiem, ale nie podoba mi się ta nutka na razie, nie? Ogólnie teledysk jest dojebany, laski są spoko, efekty są zajebiste, ale beat jest fajny, ale to, co oni śpiewają, to mi w ogóle nie wchodzi w łeb.
Potem jak bomba pierdolnie.
Kolasincho inwestuje 5 zł.
Tak jakoś brakuje tego, nie?
Cześć Szymon, jesteś najlepszy, oglądam ciebie odkąd pamiętam i z okazji mojej pierwszej wypłaty leci mój pierwszy donate ever.
Ta nuta Ekipa pierwsza była najlepsza z tego wszystkiego.
Pozdrawiam.
Dziękuję. Znaczy no, dla mnie na razie jest najsłabsza ze wszystkich nutek ekipy, ale czasami tak jest, że wiesz, przesłuchasz nutkę 2-3 razy i zacznie ci się podobać. Najbardziej mi się podobała ta pierwsza, nie? Ta pierwsza to rozjebała, że aż się bujałem przy tym, nie? Kurwa, mi to po głowie chodziło, że chyba z 3 dni tańczy ze mną cały skład śpiewałem sobie w głowie.
Nie goni, nie, nie. Policja, nie, nie.
Ale teledysk mają dojebany, nie?
Nie, nie, nie. Jak Zygzak McQueen tutaj lecę. Złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, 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 fast. Drive it fast, drive it fast.
Powygłupiałbym się tutaj, a znowu będą mnie jebać w szotach, także beat 10 na 10, teledysk 10 na 10. No ten Jacuś mi tu w ogóle nie pasował. Tekst, kurwa, nie wiem, nie pasuje do nich w ogóle. No nie podoba mi się. <laughs> O kurwa. No nie podoba mi się po prostu. Ta nutka. Lepsze były poprzednie, ta mi się nie podoba. Ale ważne, że się podoba ludziom. I patrzymy na internet dalej. Bo